Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałem zająć się zbiorem buraków cukrowych. Właśnie poza nagraniem zarobiłem sobie troszeczkę pieniędzy i kupiłem właśnie sobie ten kombajn do buraków cukrowych. Oraz kupiłem też sobie nowe pole, właśnie jest to tamto pole po lewej. I właśnie zrobiłem sobie na tych dwóch polach pozostałych żniwa i zarobiłem troszeczkę pieniędzy i kupiłem sobie ten kombajn do buraków, więc dzisiaj zajmę się zbiorem buraków cukrowych. Właśnie tutaj mam już posiane buraki, więc przejdźmy do zbioru tych buraków. Właśnie teraz jeszcze pracownik sprzedaje zboże właśnie z tamtego pola. Więc okej, może obrócę sobie tak kamerkę, żeby było lepiej widać. No i widzę, że całkiem szybko idzie zbiór ten bu- tych buraków, bo akurat mogę jechać dziewiętnaście kilometrów na godzinę, no i nawet te buraki są dosyć szybko zbierane i szybko się ten kombajn napełnia, więc mam nadzieję, że pracownik szybko przyjedzie z przyczepą, żeby móc władowywać te buraki na przyczepę. Właśnie teraz myślę, że jak zarobię troszeczkę pieniędzy poza odcinkiem, to chyba sobie kupię nowy ciągnik i będzie to chyba ciągnik marki Same. No bo akurat zauważyłem, że właśnie przydałby się kolejny ciągnik, bo teraz właśnie jak pracowałem, no to też właśnie hoduję owce więc i, kro i krowy, więc potrzebuję też maszyny do sianokosów i yy, właśnie zdarzało się, że za bardzo nie miałem ciągnika do wykonania tej pracy, no bo też pracuję też na tych polach, właśnie wykonuję żniwa oraz pracę siewną i właśnie teraz gdybym miał trzeci ciągnik, no to mógłbym zatrudnić pracownika do zbioru, znaczy do kultywatorowania tego pola, no akurat jeden ciągnik będzie z przyczepą jeździł, a drugi właśnie zbiera buraki. Właśnie ja zbieram tym ciągnikiem buraki, więc za bardzo nie mam jak wykonać innej pracy. Okej, tu już się zapełnił kombajn i zobaczymy, gdzie jest pracownik. On już tutaj dojeżdża na farmę, więc nawet może sobie samemu tutaj dojadę już szybko, to już praktycznie za tą górą będzie moje gospodarstwo. No i też właśnie jakbym kupił sobie nowy ciągnik, to byłby to ten ciągnik marki Same, no on akurat jest szybszy, więc mógłbym też szybciej właśnie sprzedawać plony. O tutaj właśnie jak widzicie, z, poza odcinkiem też sprasowałem sobie siano, właśnie zrobiłem sianokosy i sprasowałem sobie siano, więc później będę musiał to pozbierać i dać do krów albo do owiec. Okej, może sobie cięcie i po cięciu yy, właśnie będziemy się widzieć już na polu. I okej, dojechałem już na pole, więc teraz mogę sobie wziąć, wysypać te buraki na przyczepę i zobaczymy, ile będzie wypełnienia tej przyczepy. I zobaczmy, to chyba będzie praktycznie cała przyczepa. Okej, siedemdziesiąt trzy procent, więc może sobie zatrudnię pracownika, żeby wywiózł mi te buraki, a będę sobie e, zbierał resztę tych buraków, więc okej, zatrudniam sobie pracownika i zobaczmy, gdzie jest najlepsza cena. Myślę, że chyba w młynie. Tak jest, w młynie jest najlepsza cena, więc tam sobie wyślę pracownika i przejdę do zbioru tych buraków właśnie.
Nawet całkiem sprawnie idzie zbiór tych buraków, więc fajnie i myślę, że troszeczkę mógłbym zrobić na tych burakach, bo ten kombajn ma pojemność sześć ton, a za tonę właśnie widzieliście, było tysiąc, około tysiąc pięćset właśnie tej, y, dolarów, więc myślę, że troszeczkę mogę zarobić na tych burakach. Może pojadę sobie teraz poprawię tego omijaka, co zrobiłem. Tutaj sobie poprawię, bo akurat pracownik zaraz powinien wysypać te buraki i sprzedać i dojechać na pole, więc sobie mogę jeszcze poprawić tego omijaka i okej. I praktycznie mamy koniec pola, więc nawet ten zbiór buraków idzie szybciej niż zbiór zboża, więc może sobie na tym moim największym polu po lewej zasieję następny raz buraki cukrowe. Właśnie jeszcze później poza odcinkiem sprasuję tą słomę na tamtym polu, co widzicie jest właśnie wyżej, oraz zbiorę sobie te kostki siana i dam to do krów chyba teraz. Zobaczę, gdzie jest pracownik. O, już dojeżdża do punktu skupu, więc okej, chociaż już mi się kombajn zapełnił, więc będę musiał chyba chwilę poczekać na pracownika. I tak jest, mamy pełny kombajn, więc będę musiał znowu poczekać chwilę na pracownika, więc może zrobię cięcie i będziemy się widzieć jak, widzieć, jak pracownik dojedzie. Okej, mam już ciągnik z przyczepą, więc teraz mogę znowu wysypać te buraki. Chyba teraz nawet nie będę musiał dawać pracownika, bo yy, tutaj myślę, że powinny się zmieścić te buraki na przyczepie, właśnie ta reszta, która została na polu. I też troszeczkę udało mi się zarobić dzięki tym burakom, więc myślę, że zrobię sobie jedne żniwa i będę mógł sobie kupić nowy ciągnik. Więc okej, odstawię sobie ten ciągnik na bok tutaj, żeby mi nie przeszkadzał. I wezmę, będę kontynuował zbiór buraków dalej. I ciekawe, czy będę musiał przejechać tutaj kultywatorem po tym polu, czy nie, bo akurat tekstura jest taka jak y, pola po, kultywa-, po kultywatorowaniu, więc nawet nie wiem, czy będę musiał tutaj jeździć kultywatorem, będę musiał później zobaczyć. I okej, mamy zebrane wszystkie buraki na polu, więc teraz trzeba wysypać resztę buraków i pojechać ich, ich sprzedać. Jest pełna przyczepa, akurat trzy procent zostało w kombajnie, więc będę musiał później to wysypać, a może jeszcze pojadę sobie teraz do skupu. I chyba mi się zdaje, że właśnie w młynie były najdroższe, więc sobie tam pojadę i sprzedam te buraki. No i troszeczkę dzięki temu mi się udało zrobić, a zobaczymy, ile dostanę za pełną przyczepę buraków. Właśnie teraz mam siedemdziesiąt dwa tysiące, więc zobaczymy, ile będę miał po sprzedaży. Ok, wysypujemy teraz te buraki i zobaczymy, ile uda się zarobić.
I mamy osiemdziesiąt cztery tysiące, więc około dwanaście tysięcy, więc myślę, że całkiem dobry zysk. No ale dobrze, właśnie poza nagraniem sobie sprzedam tą resztę buraków, co została w kombajnie i przygotuję sobie pole pod kolejny siew. No ale myślę, że w tym odcinku to by było już tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję wam za oglądanie, cześć.